Zima. Upokarzający czas dla kogoś takiego jak ja. Śnieg. Zabójcza substancja w niewłaściwych rękach moich szkolnych kolegów. Już nawet zapomniałem, jak to jest wrócić do domu w suchym ubraniu. Codziennie to samo. Odliczam kroki do bramy. One przypominają mi, jak blisko jest wolność. Jak długo muszę jeszcze iść, aby wydostać się z tego impasu. Sto kroków męki. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czuję na sobie ich spojrzenia. Najsłabsze ogniwo jest najlepszym celem, a im bardziej na czymś komuś zależy, tym łatwiej jest mu to odebrać. Tak, ja jestem ich celem. Jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Czuję, jak ładują karabiny tymi śnieżnymi nabojami. Dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. Ćwierć drogi już za mną, lecz czeka mnie najgorsze. Przyspieszam, dzięki czemu kolejne dwanaście kroków mija w jedną chwilę. Mój spokój się skończył. Pierwszy strzał pada w moją stronę. Zatrzymuję się. Wiem, że to nieuchronne. Widzę, jak drobinki śniegu odrywają się od rękawiczki. Słyszę, jak ulepiona kula przedziera się przez stawiający opór wiatr. I wreszcie czuję, jak śnieżka uderza mnie w głowę, rozpryskując się na miliony małych kawałeczków. Mam je wszędzie. Na czapce, na twarzy, za koszulą. Kryształki lodu na karku błyskawicznie oziębiają mój organizm.
Moja reakcja tylko rozochociła obserwatorów. Zachęceni przez pioniera śmiało formują w dłoniach te drobne pociski. Broń masowego rażenia. Żołnierze Królowej Śniegu przygotowują się do rozstrzelania ofiary. Przeładowują pistolety i celują w bezbronną jednostkę. Robię unik, dwie chybiły. To dobry znak. Nie zauważam trzeciej i czwartej. Spodnie zostają zdewastowane przez drobinki zamarzniętej wody. W tym stanie wykonuję kolejne kroki. Weź się w garść. Naprawdę niewiele zostało. Brnę dalej. Artyleria wypuszcza cztery pociski. Celne. Na szczęście ortalionowa kurtka to idealna tarcza. Bez strat. Śmieją się ze mnie, lecz nie obchodzi mnie ich zdanie. Jestem ponad nimi. Przewyższam ich inteligencją. Tak, to fakt. Nie rozumieją, co może wyniknąć z niepozornej zabawy. Nie pomyślą, że suche odzienie w końcu może się skończyć. Nie pomyślą. O nie. Piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście. Odliczam w myślach, nie zważając na ich infantylne okrzyki. Rozmarzony nie zauważam zagrożenia. Sekundę później leżę w śniegu. Słyszę ich kroki. Uciekają. Wiedzą, że był to ostateczny cios, który najbardziej mnie ugodzi. Bez żadnej pomocy wstaję i w rozpaczy pokonuję ostatni dystans. Nie czuję jednak tego triumfu. Głowę zaprząta mi teraz wszechobecna wilgoć. Jest wszędzie. Na spodniach, na kurtce, na rękach, na twarzy. Nie ostała się czapka i szalik. Powątpiewam w wodoodporność plecaka.
Jak co dzień zmierzam do autobusu, a w końcu upragnionego domu, mojego azylu. Jak co dzień zmagam się z życiem. Tylko dlaczego życie jest złożone z tego okropnego śniegu?
Somewhere over the rainbow, way up high, and the dreams that you dream of once in a lullaby. I, oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the dreams that you dream of, dreams really do come true. Ooh, someday you wish upon a star, wake up where the clouds are far behind.